Cześć, witajcie na kanale Napęd na Motoryzację. Dzisiaj prezentacja Omody 9, nietuzinkowego samochodu za dobre pieniądze. Przód jest dość masywny, trzeba przyznać, jak również sam prześwit w tym samochodzie. LEDowe światła do jazdy dziennej, czujniki parkowania, jak również kamera, światła LEDowe, Premium Vision, koła 20-calowe, opony Michelin, ale czy fabrycznie wychodzą takie, czy tylko w dzisiejszym pokazie na Poznań Motor Show? No to okaże się już niebawem. Lusterka oczywiście Piano Black, kamera cofania, przepraszam, kamera martwego pola, jak również projektory. Wysuwane klamki, drzwi otwierają się z osłoną na progi, przez co nie pobrudzimy sobie spodni podczas wsiadania bądź wysiadania. A tutaj obok Omody 9 robot, na którego też trzeba zwrócić uwagę. Przechodzimy sobie do tyłu tego samochodu. Jest to masywna bryła. Cena prawdopodobnie niespełna 300 tysięcy złotych. Energy Matrix. Czy to działa dobrze? Nie wiem, ale na pewno nazwa robi furorę, robi fajne to jest złudzenie. Światło stop również ciekawie się prezentuje. Standardowo kamera cofania, tym razem zimna barwa podświetlenia rejestracji. Wydechy. Tak oto się prezentują. Natomiast pod samochodem taki efekt.
Bagażnik dość pojemny, chociaż niekoniecznie, trzeba przyznać. Możliwość wrzucenia jakiegoś koła.
Nie można.
Aha, faktycznie nie można tutaj wrzucić sama akumulator, ponieważ jest to PHEV, czyli bateria nam tutaj zajmuje dużo miejsca. Roleta rozkładana, światło LEDowe oświetlenie. A na prowadnicach dajcie znać, co o tym sądzicie, ponieważ mam wrażenie, że ten bagażnik jest bardzo mały, jak na te gabaryty samochodu. A tak oto prezentuje się Omoda 9 wewnątrz. Szczerze mówiąc, kosmos. Cena adekwatna, możliwość zmieniania RGB, masaże w fotelach.
Masaże. Masaże, piękna sprawa. Tutaj wykończenia, rewelacja.
Dokładnie. Ambientowa listwa. Ja ogólnie jestem fanem świecidełek w samochodzie, więc tutaj ogromny plus. Zarówno głośniki troszeczkę przypominają te z Mercedesa. Piano Black. Tutaj taka listwa drewniana chyba. Wysoki tunel, konsola na czerwono. Przestrzeń zarezerwowana do komfortu, luksusu, czyli Omoda 9, samochód, który oferuje nawet głośniki marki Sony.
Przejdziemy do góry. Jeden panel otwierany.
Dach panoramiczny, rzecz jasna.
Otwiera się cały? Nie, jeden.
Jeden i na zewnątrz, ale dość daleko, trzeba przyznać.
Zaraz zobaczymy. Tak. Połowa jest otworzona.
Połowa otwierana, więc tutaj na plus.
Tu mamy rolę.
Nie to co w BMC serii 3, że się uchyla prawie 1/3. <laughs>
Dokładnie. Chociaż te masaże takie kurczę bardzo twarde, jakoś tak.
Oczywiście fotele regulowane. Masaże? W porównaniu do czego?
No, bo do Mercedesa na przykład jest bardziej przyjemniejsze. Są bardzo twarde te kulki, co masują.
Okej. Ale lusterko elektrochromatyczne?
A widziałeś, jak roleta zjeżdża daleko? Zobacz sobie, patrz.
Nie.
Nad całym tylnym, praktycznie tylną kanapą.
O kurczę. Za chwilę przesiądziemy się do tyłu, więc zobaczymy w ogóle, jak to wszystko się prezentuje.
Jest bardzo zabudowane, zobacz.
Faktycznie, samochód dość spory, ale jakoś miejsca na szeroko nie ma, trzeba przyznać.
Miejsca na nogi tak za bardzo nie ma. Chociaż na długość jest ok. To na szerokość jest słabo.
Okej. Tak jest.
Co my tu mamy? Lustereczko LED.
Bardzo nie wiem, co to jest, ale bardzo taka miękka ona jest.
Taka obramówka. Wydaje się trochę, jakby była miękka? Nie miękka.
No zobacz.
Nie, to jest plastik chyba.
No wiem, ale wszystko jest ciemne, a to jest jasne.
Ale ciekawy styl na pewno. Czy to jest praktyczne? Nie wiem, ale na pewno tworzy trochę taki element jakby szklany.
Ładowanie telefonu.
Tak, indukcja na bardzo ciekawym elemencie, ponieważ mamy tutaj zamsz, alkantarę, zawsze to jest na plastikowym w ogóle, a tutaj mamy takie mięciutkie. Oczywiście klimatyzacja, nawiewy, fotele, masaże.
A odpalanie samochodu gdzie mamy?
Odpalanie samochodu?
Bo to będzie ciekawa sprawa pewnie. A?
A, brak inteligentnego kluczyka. Niestety nie odpalimy teraz samochodu, ponieważ nie mamy kluczyka tutaj przy sobie. Ale poniżej za to mamy dwa wejścia USB do ładowania telefonu, półeczka podświetlana rzecz jasna i schowek. Dość pojemny.
Z wentylacją? Nie.
Prawdopodobnie tak.
Tak, nawiew.
Wentylowany nawiew na schowek, więc możemy coś tu przełożyć.
Wentylacja.
Wentylacja, jak również na środku dwa wejścia na cup holdery oraz coś głębszego, mały schowek.
Mały schowek do wrzucenia na klucza. A tu wkładamy klucze chyba, tak?
Prawdopodobnie tak jest miejsce. Jeżeli nam po prostu samochód nie może wystartować, musimy go tutaj zbliżyć do tego miejsca i prawdopodobnie, jeżeli coś tam będzie jeszcze baterii w pilocie, wszystko nam będzie działało. Ale ambient, że miga po prostu RGB, no kosmos, przynajmniej dla mnie. Ok, przesiądziemy się teraz na tylną kanapę.
Siadamy.
Drzwi otwierane są oczywiście z przycisku. Jak wspominałem, drzwi otwierają nam się z osłoną na progi, przez to nie pobrudzimy sobie spodni podczas wsiadania bądź wysiadania. Bardzo pojemne cup holdery, miejsca na napoje. Co tutaj jeszcze jest takiego ciekawego? To, że fotele z tyłu są regulowane elektrycznie. Już wam tutaj pokazujemy.
Dokładnie to tylko oparcie.
Dokładnie tylko oparcie.
Tak.
A faktycznie, ponieważ dół jest tutaj zablokowany.
To jest tylko taka atrapka.
Troszeczkę atrapa. Niestety dół nie działa.
Czy nie w tej wersji? Mamy tylko tył.
Faktycznie.
A tu nie mamy możliwości przesuwania.
Troszkę takie złudne.
Nie, jest na stałe.
Jest na stałe, jest na stałe.
Ręczne nie ma, tak. Dołu nie ma.
Okej. Czyli taki dodatek, ale czy działa w wyższej wersji, nie wiem. Tak jak samo z tyłu drzwi otwierane na przycisk. Podłokietnik z dwoma uchwytami na napoje. Możliwość regulowania fotela pasażera z tyłu. Z miejsca z tyłu.
Przesuwanie i oparcia również.
I tak samo przesuwanie.
Tak.
Regulowanie klimatyzacji, jak również z tyłu skrajne fotele są podgrzewane trzystopniowo. Intensywność nawiewów, cykor łapy.
Zagłówki. Regulowane miękkie.
Wyregulowane, fajnie dopasowane do głowy.
Ale chociaż wysokościowo to jest bardzo mało miejsca. Ja głową patrzyłem bardzo o górę, wiadomo, że jest panorama i dlatego jestem tak niższy, ale jakiejś przestrzeni nie ma zbyt dużej.
Ale coś ciekawszych, że jako mamy tutaj dość dużo otwierany w ogóle dach, warto zauważyć, że roleta jest wysoko wysunięta. W porównaniu na przykład do Hyundai'a Tucsona, ta roleta jest znacznie niższa. Już nie mówię tutaj o BMW serii 3 G20. Przynajmniej z tyłu takie złudzenie foteli wydają się bardzo masywne, zarówno zagłówki, jak i same oparcia. Oczywiście gazetowniki w oparciach, nie mogło ich zabraknąć. Przestrzeń na nogi płaska, bardzo duży plus.
Jest dużo miejsca, jest równiutko z tyłu.
Równiutko właśnie, nie to co w innych samochodach. Dywaniki, a pod nim są? Nie, też wykończenia miękkie.
Nie, też bardzo miękkie, fajne, ładne.
Dobrze się to prezentuje. Na progach oczywiście napisy Omoda, jak również na dywanikach. W skrajnych fotelach znajdziemy mocowania na fotelik dziecięcy Isofix.
Tak? A widziałeś?
No pewnie, że są tutaj, na czarno.
Aha. Dobra, sorry. Nie zauważyłem.
Tak oto prezentuje się Omoda 9. Samochód, myślę, że godzien wydania tych pieniędzy. Prawdopodobnie 300 tysięcy złotych około, plus minus. Zobaczymy, jak będzie się to prowadziło. Z tego, co było wspomniane, bardzo dobre zawieszenie zarówno na nierównościach, na szutrze, kamyczkach, na asfalcie wiadomo, prawie każdy samochód dobrze się prowadzi. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym modelu. My widzimy się już niebawem. Do zobaczenia.
Zapraszamy do oglądania.
Cześć.
Hej.
Dynamiczne kierunkowskazy z przodu. Troszeczkę takie ambientowy styl tworzą. Mi się bardzo akurat podobają. Okej. Lusterka wiadomo, LEDowe kierunkowskazy. Przechodząc do tyłu. LEDowe, ale już bez dynamiki. Ale fajny styl. O właśnie, światła stopu. Chyba najbardziej tutaj zwracają uwagę. Trzeciego światła stopu, rzecz jasna. O, dokładnie. Dwa siłowniki otwierają całą maskę.
Czemu tu mamy taka? A, tego. Ładuję.
Co do płynów eksploatacyjnych, myślę, że jest bardzo dobry dostęp. Natomiast jak widzimy, silnik nie jest wielki.
Dobra,
Wygłuszenie oczywiście jest.